Proszę Państwa, gdyby nie to, że episkopat jest teraz akurat zajęty deliberowaniem, co zrobić z Radiem Maryja i czy obradować na ten temat, czy nie obradować, bo niektórzy chcą obradować, a inni znowu nie chcą obradować, czy, czy związkami partnerskimi, żeby Sejm i Senat nie nowelizował żadnych ustaw, czy nie wprowadzał nad legalizacją związków partnerskich, to czy to ksiądz prymas, czy też arcybiskup Michalik, jego ekscelencja, powinien nakazać bicie w dzwony we wszystkich kościołach w kraju z okazji cudownego wyzdrowienia pana prezydenta Kwaśniewskiego.